Dzień dobry.
Hello, hello.
Jestem dzisiaj z moją pomocnicą Tosią i będziemy robić... Tosia, co będziemy robić?
E, Waniliowy shake z lodami. Lodami, mleko i co jeszcze?
I śmietana.
I śmietana.
Tak. I będziemy potrzebować do tego szejka waniliowego pół litra lodów waniliowych, ale może być inny.
Smak.
Na przykład?
Truskawka, karmel, czekolada, wanilia, jakikolwiek chcesz. Nawet toffee.
No dokładnie. I będziemy potrzebować do tego dwieście pięćdziesiąt mililitrów, to większe.
E, mleka
Bardzo dobrze. I sto mililitrów śmietany kremówki lub tortowej. Tak, kremówka tortowa dla osób mieszkających w Wielkiej Brytanii może być nawet double cream. I teraz tak, bardzo prosto będziemy to robić. Potrzebujemy blender i łyżkę.
i łyżka.
Teraz podniosę. I tu będzie Tosia prezentować, co będziemy robić. Najpierw wlejemy do blendera mleko. Tak. O, nic się nie stało. Trochę się... A, nawet się chyba nie wylało.
To jedna kropelka.
No to nie szkodzi. Teraz wlejemy do blendera śmietanę. Tak. I teraz będziemy potrzebować pół litra lodów, ale tutaj w opakowaniu jest trochę więcej. Otwórz Kasia i po-, Tosia i pokaż. Jest ich więcej. Muszę pokazać, bo tu nie widać. Trochę bardziej, bo podniosłam. O, jest ich więcej i te wszystkie lody Tosia wepcha do blendera.
To wszystko?
Wszystko. Ale to tak powoli, tak weź, bierz łyżką.
A. <laughs>
No ja to trochę obniżę. O właśnie, dasz radę?
No.
Tak łyżką. Jak będziesz potrzebowała pomocy, to powiedz, to ci to zrobię. Mam dzisiaj pomocnika i Tosia wyręcza mnie. Może nie wyręcza, bo to zabrzmiało niedobrze. Pomaga mi. Mam pomóc?
No.
Mam pomóc? Dobra, dobra, daj, to ja wezmę to mocniej.
Ciężko, bo tak się mi wbija ten.
No wiem, wiem. Mi też. Ja tu tylko wezmę ci, pokruszę tego, o, tak żeby to było widać, a ty wrzucisz to.
Okej, już, już, już.
Dobra, czekaj, tak?
Dobrze, dobrze.
Uważaj, żeby nie prysnęło.
O.
O, to nie było widać, bo obniżone. I teraz założymy. Dasz radę założyć? Tak. Teraz tam włączony jest w kontakcie.
Okej, no to ten czarny co leci tak, tak, tak.
Ten czarny. Włączony. Teraz włączony jest, tak. Teraz włączony jest i...
Dajemy na...
I włącza, najpierw włączamy na jedynkę. Ale że to, czekaj Tosia, nie bardzo chce nam ruszyć, bo jest duży kawał. Ups. Trochę chyba za duży. No nic, weźmiemy i zamkniemy i jeszcze raz. Zobaczymy. Dobra. E, zobacz, jeszcze nie.
Hmm?
Jest za duży kawał i za zimne. Więc musimy jeszcze zmiksować. Czyli musielibyśmy na mniejsze kawałki dać, a chcieliśmy na łatwiznę pójść i dać duże. Tak? Otwórz i sprawdzimy.
Nie.
E, jest już gotowe. I teraz, moi kochani,
Bierzemy trzy, trzy szklanki albo ile chcesz.
tak.
Mamy takie trzy ładne. O.
Ha, i coś mamy jeszcze.
Tutaj.
No jak to myślisz?
Mamy, mamy osiemdziesiąt papierowych słomek.
Dobra. I teraz je przelejemy.
No i mamy już szklanki uszykowane i oprócz tego co mamy?
Mam trzy truskawki, trzy szklanki naszego waniliowego shake'a i trzy słomki.
Tak.
To najpierw wlejemy naszego milk, milkshake'a do szklanki.
Tak. O, super. Super. No Tosia, jesteś mistrzem. A, dobra.
Jeszcze takiego do tego?
Dobra. Dobra, to uważaj, bo tu będzie, już będzie wyciekać, jak truskawki włożysz. Zostało coś?
No nie.
No daj to, daj ten kubek, bo to, żeby tak ładnie wyglądało. Pięknie, to wyszły takie trzy kubeczki szklan-, szklanki. Oj, cudownie, pięknie, wyśmienicie. I teraz damy. Zobacz, to jest chyba, Tosia będzie chyba moją następczynią i będzie robiła takie szejki i inne rzeczy. Ale wiesz co, Tosia?
I zrobię.
Zobacz, zobacz. Co pasuje do tego jeszcze?
Mamy.
Czekaj, czekaj. Ma... Nie, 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 to za duże. Zobacz, o zobacz. Takie listki, o takie, o. Cyk. O. Cyk. I zobaczcie. Po prostu jest cudowne. Wspaniałe. No, ja nie wiem, Tosia, ale bez ciebie chyba bym nie zrobiła tego.
I, <laughs> I ja wymyśliłam te truskawki.
Nie? Tak, Tosia wymyśliła truskawki.
A ty miętę i słomkę.
No.
I ja pomyślałam o zimne picie i o milkshake.
Tak, bo Tosia mówiła, to by się przydało jakieś zimne picie. A ja nie miałam pomysłu. A ona mówi do mnie, a shake, shake. A ja takie oszukałam, ale ja nie mam loda.
Ale masz.
Ale miałam. I takie...
Sekretycznie, o. Bo chowała, żeby ona mogła zjeść.
<laughs> Nie, nieprawda. Bo nie chciało mi się robić szejka. No i takim sposobem, takim sposobem mamy na upalne dni super dobrego szejka. Zapraszam do wypróbowania. Smaki mogą być różne.
No to wziąłem swojego.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Poczekaj. Jeszcze musimy zdjęcie zrobić.
Okej.
Zapraszam do wypróbowania. Niech Wam uczestniczą w tym dzieci. No i miłej degustacji. Jeśli spodobał Wam się przepis, to proszę o pozostawienie łapki w górze. Dziękuję bardzo.